Hej, a dzisiaj przychodzę do Was porozmawiać na ten temat taki, to szczerze mówiąc nie wiem, czemu unikam, nie chciałam za bardzo na niego odpowiadać, bo dostałam kilka pytań na tym pytaniu, co mam tam filmik macie, o pytaniach, na które odpowiadam z Instagrama. Dostałam tam kilka pytań na temat tego, dlaczego założyłam kanał, ale jakoś nie odpowiedziałam na nie wtedy. Więc teraz przychodzę do Was z takim osobnym filmikiem na temat tego, dlaczego założyłam kanał. I no to ja już w sumie zaczynam. To tak, to ogólnie tak jak można powiedzieć, ja jestem nie wiem od ilu lat już widzem. Ja nie wiem od kiedy. Może od czwartej klasy? A to nie wiem, było 6, 7, 8, około tam 7, 8 lat temu. I to było kiedyś, ja jechałam z tatą chyba, albo bratem, już nie pamiętam. Jechałam do Tigera, koło mojego miasta. I po prostu wróciłam z tego Tigera, kupiłam sobie fajne rzeczy. Będę ozdabiać pokój na Halloween, więc wtedy zobaczycie, tam mam przykład też jedną rzecz, te kulki takie, co się pykają. <laughs> Dobra. Zobaczycie na tym, ja wam to potem powiem, w sensie filmiku, jak będę ozdabiać pokój, a to będzie w połowie listopada. Muszę się umówić z właśnie koleżanką, o której też będzie trochę tam mowa w tym filmiku, bo jakby dzięki, można powiedzieć, trochę niej i tak napaleniu się na to mam, gdzie jestem tu, na tym YouTubie, gdzie jestem. I tak, no i ja sobie kupiłam te rzeczy, wróciliśmy do domu, no i ja sobie tam siadłam tutaj w kącie koło okna, nie widzicie tego, bo nie pokażę tam. <laughs> I po prostu siedziałam i zaczęłam po prostu udawać, bo ja wtedy oglądałam Zabawkowicza, ja wiem, że jestem. Wtedy byłam mała, miałam może z 6 lat, 7, coś koło tego, może max 8. Chociaż nie, musiałam mieć max chyba 9. Bo jak miałam 8, to szłam do komunii. <laughs> Patrzę się na zdjęcie, bo moje zdjęcie z komunii wisi na ścianie. I no, i po prostu już tam jakoś tam miałam te i zaczęłam po prostu udawać, że jestem youtuberem, pokazywałam tam rzeczy, jakie kupiłam, bez kamery oczywiście, tak do okna, o, do okna sobie pokazywałam i tam trochę gadałam. Coś tam. Nie, i tak po prostu od 2 może roku, od 2 lat może roku właśnie tak myślałam, że może chciałabym zostać youtuberem, ale tata mi gadał, że ja się nie nadaję, że ja się za bardzo boję, bo ja faktycznie jestem trochę bojdupa.
Wszystkiego się boję, szczerze mówiąc, to od razu mówię, ale tego się jakoś nie bałam. I tak właśnie ostatnio tam, może to już w sumie 2 miesiące i to półtora miesiąca już mam ten kanał, Jezu. No i właśnie byłam z tą koleżanką, sobie siadłyśmy na ławce, gdzie na przykład wam pokazywałam moje rzeczy, tę pierwszą część zakupów, kupowanie ozdób halloweenowych do ozdabiania mojego pokoju, który jest tam, w sensie na górze, o. Jest po prostu na górze, chociaż raczej on jest bardziej po tamtej stronie pokoju. No dobra. I właśnie tak stwierdziłam, że tak się napaliłam trochę na to z tą koleżanką i próbowałyśmy coś tam zmajstrować z tym kanałem, żeby był. Ja też miałam koleżankę, Gwiazdę, tak się na mnie nazywa, ona ma tam kanał X Gwiazda X, tak o powiem. I ona mi po prostu pomogła, jakby w sensie trochę pomogła, no, bo mi powiedziała, jak to jest, że trzeba mieć najpierw konto i nie okazałam się, bo ja jestem naprawdę debilem w takich rzeczach, w sensie komputerach itp. Jestem, można powiedzieć, trochę zacofana w takiego typu sprawach. No i cóż. I tak założyłyśmy ten kanał właśnie 12 sierpnia. Bardzo się w sumie z tego cieszę. Założyliśmy ten kanał 12 sierpnia. W sensie jakby nie założyłyśmy tego. To znaczy założyliśmy tego 12 sierpnia, ale jakby założyliśmy ten kanał, ale coś moja koleżanka tam wcisła i jakby nie było tego kanału. Ale potem poszłam do domu, powiedziałam o tym mamie, no i tam jakoś tam coś popykałam sama. I jakoś wyszło, że mam kanał. I udało mi się. I dodałam filmik, już pierwszy filmik 15 sierpnia w niedzielę, bo jakaś tam była taka święta niedziela i stwierdziłam, że święta niedziela, jakaś tam chyba święto Matki Boskiej czy coś w tym stylu, nie wiem, już nie pamiętam, ja nie kojarzę świąt kościelnych, bardzo dobry ze mnie katolik. No cóż, ale było tam jakieś święto. No i wiadomo, ja zawsze chodzę do kościoła. Wtedy jeszcze była moja ciocia i mój wujek i oni poszli sobie do domu mojego, bo to jest mieszkanie, w którym ja teraz mieszkam. Ale buduje mi się dom tam gdzieś. Pokażę wam, jak się dopiero wybuduje, jak się tam wprowadzę, to wam pokażę. Zrobię house tour, można powiedzieć. Nie house tour, room tour, o. Mojego pokoju. Jak go urządzę, a na razie to są trochę takie ściany. W sensie, no, tam jest całkiem good. Ja tam chodziłam, mam basen. Też już nie mam basenu, bo był spuszczony.
Ale no, dobra, pomijając fakt tego domu, który jeszcze nie jest. No i oni tam poszli na ten dom i ja zostałam sama i nagrywałam ten filmik. Pierwszy, właśnie ciągle myliłam. Się ciągle myliłam. Na początku mama mi powiedziała, że raczej powinna sobie ustalić, co ja powinnam mówić na tym filmiku. Ja sobie to ustaliłam i to było takie... O, to jest okropne. Się mniej mylę teraz, jak nie ustalam sobie, o czym chcę gadać, niż jak miałam napisane w zeszycie kart, na zeszycie miałam napisane, taki specjalny zeszyt zrobiłam, co ja powinnam mówić. Się mniej mylę. No i po prostu się tam myliłam, ja tam chyba z 50 razy musiałam włączyć ten filmik, usuwać go i mówić wszystko od nowa. Wtedy też wiadomo się bałam, bo to jednak był mój pierwszy filmik i no teraz trochę inaczej gadam. Wcześniej taka byłam taka, no siebie, ja zawsze miałam takie, może chyba według mnie, ja tam nie wiem, ale według mnie, ja zawsze jakoś taka byłam taka słabo to się byłam, wiadomo, byłam trochę nieśmiała na początku, jak wrzuciłam ten pierwszy filmik. No ale potem jakoś się zaczęłam tak rozwijać i jakoś gadam do tej kamery. I no i nic w sumie. I po prostu wrzuciłam ten kanał, filmik na kanał. No nie wiem, co mogę wam jeszcze o tym powiedzieć. Chyba opowiedziałam mniej więcej wszystko. W ogóle mi się zawsze YouTube podobało mi się już od tak 2 lat, bo no może od 4 max. Właśnie mi się bardzo podobało. Chciałam robić coś takiego jak właśnie True Beauty albo Nanami-chan. Właśnie to jest taki mój vibe, co ja bym chciała zrobić na tym kanale. Mówiłam wam, w sensie, że nie mówiłam, że chcę zrobić takie coś jak one, ale mówiłam tam, że coś w tym stylu bym chciała zrobić. W tym pierwszym filmiku na moim kanale. No i w sumie cieszę się, że mam ten kanał, bo jest według mnie fajny. I w ogóle chciałam powiedzieć coś, bo wiem, że tam przyszła moja koleżanka, która ją, można powiedzieć, że ją znacie, bo no, ona tam wiecznie ze mną łazi i nagrywałam te filmiki. I po prostu tam mi powiedziała, jak wyjeżdżała ten pierwszy filmik, że to wyglądało, jakbym tam trochę czytała z kartki, ale nie. Ja tak siedziałam, to zeszyt leżał gdzieś tu. W sensie w tamtą drugą stronę. Leżał, zamknięty, a ja patrzyłam się w dół, więc no. No to w sumie chyba na tyle. Nie mam więcej nic za bardzo do powiedzenia na temat tego. Powiedziałam chyba wystarczająco. Według mnie. No to pamiętajcie o subskrypcji i łapeczce oraz pisaniu komentarzy, bo chyba już mam komentarze odblokowane. To pa!